Kilka odcinków wcześniej mówiłem o tym, jak przygotować się na śmierć. To znaczy właściwie nie na samą śmierć, tylko jak uporządkować sobie życie i wszystko, co jest wokół ciebie, że w przypadku twojej śmierci, żeby było łatwiej tym, którzy pozostaną, żeby zadbać o te najważniejsze rzeczy. A dzisiaj porozmawiamy trochę o efektywności. Spójrz przez te swoje wszystkie czynności, jakie wykorzystujesz w ciągu dnia i zobacz, jak życie i cele i twoje szanse uciekają ci między palcami. Zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Partnerami dzisiejszego odcinka są wiwn kropka p l, czyli warsztaty inwestowania w nieruchomości, gdzie prowadzę przez cały proces inwestycyjny za rękę, sklep Rentiera, w którym możesz nabyć wejściówki na bardzo fajne wydarzenia, a także nabyć literaturę, Strefa Nieruchomości, czyli czasopismo, które jest do nabycia w Empiku, a które skupia całą społeczność inwestorów inwestujących w nieruchomości, Revisit Home, czyli nasza deweloperka, newsletter Nieruchomości Club. Renewi kropka p l, funkcjonalne projekty, piękne projekty, projekty, które sprzedają. Zapraszam na renewi kropka p l, zamów swój projekt w bardzo niskiej cenie. Ten odcinek to będzie refleksja odnośnie skutecznego działania. Jednak robię tych projektów trochę, wszędzie muszę być. Niektórzy myślą, że jestem mocno zapracowany, a jednak na tą pracę tak efektywnie poświęcam cztery godziny dziennie, czasami sześć. Poświęcam, bo lubię pracować, bo jeszcze jestem młodym facetem i widzę, jak wszystko wokół mnie się rozwija, jak tworzy się pewnego rodzaju korporacje, albo bym powiedział nawet korporacje, bo trochę tych przedsięwzięć u mnie jest. Jest i deweloperka, można sobie zobaczyć, Kilińskiego dwanaście kropka p l, Tuwima czterdzieści osiem kropka p l, Akademik Chillin, Narutowicza czterdzieści siedem kropka p l, Lofty przy Wólczańskiej. Klikaj w linki, zobacz, jakie to są wielkie przedsięwzięcia. A wszędzie jestem i w połowie liczy się mój głos. I narastają pewnego rodzaju udziały. Ale mam też spółkę szkoleniową. Tutaj od razu wszystkim hejterom powiem, że szkolenia się nie opłacają. Nawet ktoś tam ostatnio bardzo mocno jechał. A po co ty te szkolenia robisz? I jakby było tak wspaniale, to byś szkolenie robił, a ty naiwnych ludzi ściągasz i szkolisz ich i czeszesz. Słuchajcie, bardzo prosta kalkulacja. No niech się zapisze dziesięć osób na szkolenie i niech zapłaci po dziesięć tysięcy złotych. To jest sto tysięcy. To policz sobie w drugą stronę, jakie koszty są przy zorganizowaniu takiego szkolenia. Hotel, wyżywienie, marketing, ludzie, którzy przy tym biegają, ja, mój czas, reklamy, materiały, ulotki. Naprawdę zostają jakieś grosze. Oczywiście nawet niech zostanie te trzydzieści tysięcy, nie? Na dwa miesiące pracy. No niektórzy powiedzą, wow, to trzydzieści tysięcy. Słuchaj, ale naprawdę przy tym trzeba się nieźle napracować i to jest mega wiedza. Ja oczywiście tymi trzydziestoma nie pogardzę i też jestem szczęśliwy, ale chcę zwrócić uwagę na coś innego. Właśnie przypisujemy w tej chwili pięćdziesiąt mieszkań do pięćdziesięciu inwestorów, gdzie zgarniemy około dziesięć tysięcy złotych prowizji za każdą transakcję z każdej inwestycji. No to policz sobie dziesięć tysięcy razy pięćdziesiąt, to masz pięćset tysięcy. I to zrobimy w miesiąc, w dwa. Nawet jeżeli opłacisz zespół sprzedażowy, biuro, to i tak okazuje się, że zostaje czterysta tysięcy.
I to jest samo pośrednictwo. Ja już nie mówię, że być może te nieruchomości dalej będziemy flipować i z każdej jeszcze jakiś zarobek wpadnie i to są jeszcze większe pieniądze, jeżeli flipujesz. Nie będzie tego zysku, jeżeli nie będzie finalizacji w każdej z tych przestrzeni. Czyli przy szkoleniach to jest ktoś, kto dopina sprzedaż. Ktoś, żeby podjąć decyzję, musi kliknąć Enter i kupić takie szkolenie. I to jest typowa sprzedaż. Czasami jest to marketing i klient sam kupuje, czasami ja dzwonię po kliencie, po klientach, rozmawiam z nimi, rozwiewam obiekcje, wątpliwości i następuje sprzedaż. I tak samo w przypadku pośrednictwa, to co mówiłem, klientów przypisujemy inwestycyjnie do każdego mieszkania. Oni kupują nieruchomości pod wynajem albo pod flipa. Tam też trzeba rozwiać wątpliwości, tam też trzeba zadzwonić, tam też trzeba porozmawiać, być może wypić kawę, żeby doszło do transakcji. I dalej mamy kolejne jeszcze większe inwestycje, gdzie oczywiście inwestorzy przychodzą i tam robimy wspólnie flipa na przykład i tam też trzeba poświęcić czas. I za każdym razem wkład, który masz w sprzedaż, generuje kontrakt, a kontrakt daje zysk. I nie ma nic innego. I teraz wszystko, co jest poza tym, to jest mniej istotne. To znaczy mniej istotne w sensie, że to nie ma aż takiego wielkiego wpływu na Twoje osiągnięcia, na Twoje wyniki. Jeżeli chcesz znaleźć jedno mieszkanie w Łodzi na Widzewie, to musisz wypisać sobie listę stu mieszkań, posegregować je, najlepiej wybrać sto mieszkań do remontu, do każdego tam pojechać, zaproponować cenę, porozmawiać, ponegocjować i wtedy jest z tego sprzedaż. Być może odbyć sto rozmów telefonicznych, być może odbyć sto spotkań. To jest sprzedaż. To się liczy. Nie ma wyniku, nie ma efektu, jeśli nie ma sprzedaży. Oczywiście z boku jest marketing, jest pewnego rodzaju zarządzanie tymi przedsięwzięciami, jest też biurokracja, no i masa różnego rodzaju czynności, które są wokół, a które są mniej istotne. I teraz uwaga, sprzedaż bardzo często to jest takie dziesięć do dwudziestu procent, na które się zwraca uwagę, a te osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent jest wszystko wokół. No fajnie, że robimy marketing, są leady i są klienci, którym można to sprzedawać, ale jak nie ma sprzedaży dopiętej, no to, no to nie ma wyniku, nie ma zysku. Dzisiaj jest takie powiedzenie, że wyprodukować można wszystko i to jest te dziewięćdziesiąt procent. Ale za wynik odpowiedzialna jest sprzedaż, to jest te dziesięć procent czynności, ale ona jest najważniejsza. Dzisiaj każdy handlowiec, każdy sprzedawca jest na wagę złota. No tak, notabene poszukuję cały czas dobrych handlowców, dobrych sprzedawców. Jeżeli jesteś dobrym sprzedawcą, to zamień swój tani produkt na drogi produkt. Ja Ci ten produkt dam, tylko pokaż, że jesteś dobrym sprzedawcą. U mnie dobrzy sprzedawcy zarabiają od dziesięciu do trzydziestu tysięcy złotych miesięcznie i to jest super wynagrodzenie. To trzeba być tylko otwartym, trzeba być tylko dobrym w gębie, jak to się mówi. No i poznać te wszystkie techniki, a tych techniki jest cała masa. Jeżeli chciałby być dobrym handlowcem, to trzeba się nauczyć telemarketingu, podstaw handlowania, negocjacji, I później jest jeszcze wkład i zaangażowanie, które stanowi podobno sześćdziesiąt procent całości przedsięwzięcia. To znaczy za, za całość przedsięwzięcia jest odpowiedzialne sześćdziesiąt procent Twojego powera, jaki wkładasz. To znaczy to wszystko, co robisz, jest odpowiedzialne za Twój wynik. W sześćdziesięciu procentach ci, którzy nie osiągają sukcesu, mówią, że nic nie zrobili. Czyli w ogóle, żeby osiągnąć efekt, to naprawdę najważniejsze jest działanie. No i teraz, jeżeli jesteśmy przy sprzedaży, to teraz uwaga, jeżeli chcesz sprzedać jakieś mieszkanie czy Twój produkt, to trzeba wykonać całą masę pracy i to jest w sześćdziesięciu procentach odpowiedzialne, te czynności odpowiedzialne są za Twój wynik. Czyli to, że wstaniesz, wybierzesz bazę, wykonasz do niej telefon, porozmawiasz, wynegocjujesz, sprzedasz. I znowu wybierzesz bazę, wybierzesz klienta, e, zadzwonisz, e, porozmawiasz i sprzedasz. I tak w kółko, i tak w kółko, i tak w kółko. I to generuje sprzedaż, a sprzedaż generuje zysk. I teraz chciałbym zadać Ci pytanie, ile czasu poświęcasz na sprzedaż? Ja sam bardzo często się łapę, że ch- chciałbym mieć wynik, chciałbym mieć zysk, ale nie jest realizowana sprzedaż. A co jest realizowane? No wszystko wokół, te osiemdziesiąt procent. Chodzimy, rozmawiamy, planujemy, marketing, nakłady na marketing, ustawianie reklam, pozyskiwanie leadów i wszystkie inne okoliczności. Czyli wstajesz i zaczynasz pracę. I jak Twoja praca wygląda? Oczywiście, jeżeli jesteś handlowcem, bo to jest film dedykowany do handlowców, dedykowany film do tych, którzy coś sprzedają. Znaczy, może jesteś szefem przedsięwzięcia, może jesteś prezesem, może jesteś kierownikiem. To zwracam uwagę, że zysk nie jest ważny. Jak powiedział George Cloutier, jest najważniejszy. A my mówimy, że nie ma zysku bez sprzedaży, czyli sprzedaż jest najważniejsza. Sprzedaż nie jest ważna. Jest najważniejsza. Sprzedaż jest najważniejsza. Bardzo często to ty jesteś odpowiedzialny za tą sprzedaż. Za wykorzystanie tego całego czasu, czyli wstajesz, jak wygląda Twój dzień. Ja sam sobie zdaję sprawę, że to, co dla mnie jest najważniejsze, to jest sprzedaż, czyli powinienem się skupić na sprzedaży, czyli przede wszystkim na rozmowach. Nie być rozpraszanym przez maile, to jest tylko złodziej czasu. Można się tymi mailami tam przebijać, siedzieć tylko przy komputerze i odpowia- odpowiadać na te maile. Jasne, to jest pewnego rodzaju organizacja. Ona oczywiście pośrednio daje sprzedaż. To jest zaczepienie klienta, to jest rozmowy, ale nie do końca dopnięcie. Chyba że Twój klient kupuje przez internet online i Ty dopniesz go mailowo. Ale bardzo często się łapę na tym, że za dużo czasu poświęcam na te maile. Powinienem zadzwonić do klienta, pobyć z klientem. W ogóle dzisiaj już nie sprawdzam poczty w ciągu dnia, bo szkoda czasu. W tym czasie można do kogoś zadzwonić albo z kimś się spotkać. A maile można sobie zrobić wieczorem, po godzinach albo wcześniej rano, wtedy kiedy nie wykonujesz telefonów. To na przykład przychodzisz do pracy na siódmą, to między siódmą a dziewiątą to powinny być maile. I uwaga, nie wracasz do tych maili już w ciągu dnia, bo one będą ci kraść czas. Zauważ, że wyślesz maila i ktoś ci odpowie. I ty znowu będziesz odpowiadał i znowu ci ktoś odpowie. Ja zauważyłem, że jednego dnia nie odpowiadałem na maile, miałem dziewięćdziesiąt maili do odpowiedzi. Ale drugiego dnia też nie odpowiadałem I narosło do dziewięćdziesięciu pięciu, czyli nie zwiększyły się te maile dwukrotnie, bo niektórzy czekali na odpowiedzi, to była kwestia konwersacji. No i tak sobie można siedzieć i odbijać i tych maili może być cała masa, ale to nie na tym rzecz polega. Rzecz polega na tym, że trzeba sprzedawać, jeżeli chcesz, żeby był zysk. Oczywiście na różnym etapie, tak jak mówię, twojego kierownictwa, czy przewodzenia przedsięwzięciu, firmom, to jest kwestia poświęcania czasu na to, co generuje sprzedaż. Czyli jeżeli jesteś prezesem, to się spotykasz ze swoim działem sprzedażowym i poświęcasz jemu najwięcej czasu. Nie księgowości, nie papierkom, nie gaszeniu pożarom i rozwiązywaniu problemów, chociaż to też jest oczywiście ważne, bo to jest ważne i pilne z tej kategorii, <laughs> ale to nie daje sprzedaży. Poświęcasz czas na sprzedaż, na dział sprzedaży i to ich maglujesz jak najbardziej. To tam sprawdzasz, czy jest działanie, czy odpowiednio przedstawiona oferta, czy strategie są odpowiednie, czy marketing odpowiednio zadziałał, żeby były lidy, żeby byli klienci. To jest niesamowite. Ja przez piętnaście lat prowadziłem firmę produkcyjno-handlową. Produkowaliśmy strony internetowe i sprzedawaliśmy te strony internetowe. Ja byłem odpowiedzialny za dział handlowy, a mój wspólnik Paweł był odpowiedzialny za dział produkcji. On stawiał na jakość produkcji i tam pilnował, wszystko się świetnie odnajdywał, a ja rekrutowałem handlowców, szkoliłem, prowadziłem zespoły sprzedażowe i sprzedawaliśmy. Zawsze sprzeczaliśmy się, który dział jest najważniejszy. Jak nie wyprodukujesz pięknie, no to nie ma co sprzedawać. Ale jak handlowiec nie sprzeda, to w ogóle nie ma co produkować. Ja jednak cały czas do dzisiaj stwierdzam, że dział handlowy jest najważniejszy. Bez działu handlowego, no, nie ma sprzedaży. Tu możemy sobie oczywiście polemizować, ale to, co najważniejsze, to chciałbym powiedzieć, że jednak sprzedaż jest najważniejsza. Czyli jeżeli jesteś szefem przedsięwzięcia, prezesem, właścicielem firmy, postaw na sprzedaż. Jeżeli jesteś kierownikiem, skup się na tym, żeby jak najbardziej zmotywować swoich handlowców do sprzedaży. Jeżeli jesteś handlowcem, to teraz zwróć uwagę na to, ile musisz cierpliwości wykazać, ile działań podjąć i jak skupić się na sprzedaży, żeby ta sprzedaż była. I teraz znowu powracamy do pytania, jak wygląda Twój dzień jako handlowca. Ja sam sobie zdałem sprawę, że poświęcam czas dużym przedsięwzięciom, oczywiście, ale sprzedaż jest najważniejsza. I teraz jeżeli na przykład patrzymy na te działy moje, y, które nie są aż tak zaawansowane, no bo deweloperka to jest na etapie tutaj zarządczym, wszystko wychodzi od zarządzania. Ale na przykład sprzedaż warsztatów czy inwestycji, inwestycji, które ktoś robi ze mną bezpośrednio, to jednak lepiej, żebym ja poświęcał mu czas. Uczestnikom warsztatów ja poświęcam czas, ja z nimi rozmawiam i jeżeli on ma obiekcję, to on szybciej się zdecyduje, jak ja z nim porozmawiam. Oczywiście ja ze wszystkimi nie porozmawiam i tu dział handlowy na pewno jest potrzebny, niemniej jednak fajnie, jeśli jest wyselekcjonowana lista chętnych, którzy chcą ze mną porozmawiać i ja już wiem i wtedy dzwonię i rozmawiam tylko z grupą docelową. I tak samo z inwestorami, jeżeli inwestor chce ze mną porozmawiać, no to muszę poświęcić mu czas. Ale bardzo często jest tak, że wstaję, gaszę pożary, rozmawiam, dzwonię, Tu pytam, co poszło w dziale marketingu, co się okazało w dziale produkcji, tu księgowość, papierki. Okazuje się, że cały dzień zlatuje, a potem pozostaje tylko półtorej godziny na te najważniejsze czynności, czyli spotykanie się z klientami i telefonowanie. I ostatnio sobie zdałem sprawę, że to wszystko inne jest nieważne. Najważniejsze jest mieć klienta i z nim rozmawiać. Tylko to może wygenerować jeszcze większą sprzedaż. A wszystko inne degraduje to. Nie ma tej sprzedaży, niszczy sprzedaż. A jeżeli chcesz, żeby twoja firma była dochodowa, no to trzeba jednak na tej sprzedaży się skupić. Ja mam nadzieję, że każdy, kto wie, o czym ja mówię, zrozumie, jakim językiem mówię i co chcę Ci przekazać. Chcę Ci przekazać, żebyś nie marnował czasu w ciągu dnia. Bardzo często człowiek sobie szuka różnego rodzaju wymówek, żeby robić tylko coś innego, nie sprzedaż. Sprzedaż jest bardzo trudna. I niestety jesteśmy odciągani od tej sprzedaży na wszelkiego rodzaju sposoby. I trzeba niesamowitej dyscypliny, i trzeba niesamowitej staranności i działania, żeby jednak pracować. To jest przekaz typowo dla handlowców. Jeżeli okazuje się, że masz znaleźć to mieszkanie na Widzewie, które ma pięćdziesiąt sześćdziesiąt metrów kwadratowych i które ceni się pięć tysięcy pięćset za metr kwadratowy, jest zgodne z nieruchomością wzorcową. Ja takie mieszkania wszystkie na Widzewie przejmę, tylko trzeba je znaleźć. Oczywiście takich mieszkań nie ma, to jest perełka, musisz je wypracować, czyli trzeba tam pojechać, wynegocjować warunki, no i dać mi cynk, resztą ja się zajmę. Nie ma wyniku bez działania, tylko niestety to działanie jest bardzo trudne, no bo wyobraź sobie, trzeba odbyć sto rozmów telefonicznych dziennie, a tyle rozpraszaczy jest. Trzeba odbyć sto spotkań. No dziennie tego nie zrobisz, ale tam trzeba pojechać, złożyć tą ofertę. Ale najfajniejsze jest, że jak to zrobisz, to efekt przychodzi sam. Tak samo mamy w naszym czasopiśmie Strefa Nieruchomości. Jeżeli chcemy tam pozyskać reklamodawców, trzeba dzwonić, składać oferty, ponawiać, dzwonić, składać oferty, ponawiać i w kółko. Na tym polega sprzedaż. I nagle bach, podpisane zlecenie. Podpisane zlecenie. Ale najgorsze jest wykonywać te czynności. Być zdyscyplinowanym. Samodyscyplina. Brian Tracy też na ten temat wiele mówił. Ale mamy też wielu innych, którzy wskazują na to, jak bardzo ważna jest ta dyscyplina, samodyscyplina w pracy, w sprzedaży, we wszystkim. Wyrabiaj sobie tą samodyscyplinę i nie poddaj się. Dzisiaj masa młodych ludzi poddaje się, bo nie jest zdyscyplinowana, bo nie chcą systematycznie wykonywać w kółko tej pracy, która ostatecznie daje zamówienie, daje efekt, daje efekt. A to są tylko powtarzające się czynności, które trzeba wykonywać i które ty musisz wykonywać. Nie poddaj się w tym wykonywaniu, próbuj do skutku. Strzelaj do tej bramki, czasem nie trafisz. Będzie wiele niepowodzeń, będzie wiele zniechęceń, ale nie możesz się poddawać. Twoje zadanie jest sprzedawać. Twoim zadaniem jest wykonywać te czynności. Działać, działać, a potem efekt przychodzi sam. Wiele dopiętych zamówień. I nagroda na koniec miesiąca, kiedy masz zrealizowany cel.
Jest bardzo wysoki obrót, jest bardzo wysoki zysk. Zysk wygenerowany przez sprzedaż. Była bardzo duża sprzedaż generowana, jest wygenerowany bardzo duży zysk. I wtedy jest się czym dzielić. A Twoje wynagrodzenie powinno być uzależnione właśnie od zysku. I wtedy jeszcze więcej zarabiasz. No to tyle na temat sprzedaży. Życzę Ci samych sukcesów w sprzedaży, a jeżeli jesteś zainteresowany współpracą, pisz maila na info małpa wiwn kropka p l. Zawsze można w czymś dobrym powspółpracować. Pozdrawiam, Wojciech Orzechowski.